Mi, chłopie, tu kurwa, jakieś obrazy, breloczki, kurwa, magnesiki tego, kubki. I ja mówię, no, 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 no. Mówię, mm, mm, mm. Jakieś pocztówki, kurwa, lata pokazuje, jakieś, nie wiem, jakieś kurwa miotły dominikańskie. Mówię, nie wiem, co to kurwa jest. Mówię, ja nic nie potrzebuję. Mówię, chłopie, idę. Ale później patrzę, tam butelki ma i w sumie to jest ta Mama Juana, ten lokalny drink. To jest jedna z tych rzeczy, które miałem kupić. Na pamiątkę. Więc kurwa mówię, Mama Juana. A on mówi, Mama Juana! Si, si! Mówi, kurwa, tu Mama Juana, jedna, druga, trzecia. Mówi, patrz, kurwa, bierze zakrętkę, mówi, cyk, mówi, chuj tam koronawirus, lej mi na tą zakrętkę.
To już leci Pago, witam.
Mówię, no dobra, mówi, tam wziąłem. Mówi, good, good. Ja mówię, good, very nice, very, very, very nice taste. No i chuj, no i wiesz, i zaczyna się dysputa.